Hej wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. I jesteśmy w środku, trochę pozmienialiśmy, tu ze względów funkcjonalnych, żeby nam żyło się lepiej. Ulubione nasze miejsce, to łóżko ma 140 szerokości. No i tutaj zrobiliśmy sobie telewizor. Winka widać była w tym miejscu, była tak typowo centralnie, żeby w czasie jazdy nam nic nie spadało. Hej wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. My dzisiaj ruszamy w góry, kierunek Szczyrk, jeszcze tam nas nie było. Dostawałam dużo zapytań od Was i zarówno prywatnie, i w komentarzach, jak wygląda nasz kamper, jak my się tam mieścimy w 6 osób. Także w tym odcinku postaram Wam się pokazać, jak się zapakowaliśmy, co w nim zmieniliśmy, żeby łatwiej się funkcjonowało, co dokupiliśmy i mam nadzieję, że to Wam trochę pomoże, jak się pakujemy i jak to wszystko wygląda. Z takich dodatkowych bajerów, od razu jak tylko kupiliśmy kampera, zamówiliśmy sobie takie zamki. To jest dodatkowy zamek na butlę gazową. Mamy dodatkowy zamek tutaj przy drzwiach. Mamy gaz tank, żeby tankować bezpośrednio gaz, a nie wymieniać butle. Tutaj jest miejsce, gdzie ładujemy prąd. Taki dodatkowy zameczek w środku. Jak jeżdżą z nami dziadki, no to tutaj jest dodatkowe łóżko. To jest łóżko 140. Bez problemu tutaj się dwie osoby mieszczą. I ono jest wtedy składane gdzieś do takiej pozycji, więc i tak jak jedziemy zimą, to nie bierzemy żadnych grilli, krzesełek, więc się tutaj z nartami wszystko mieścimy. No, mamy sanki, narty i w sumie tutaj to z takich dodatkowych rzeczy to jest tyle. Tutaj jak śpią, mają sobie światełko, ale to już było oryginalnie zainstalowane. Lecimy dalej. Z drugiej strony też mamy takie samo wejście do bagażnika i też mamy zamknięcie. Tutaj z drugiej strony kamperka mamy miejsce na prysznic taki zewnętrzny. I jesteśmy w środku. W środku trochę pozmienialiśmy, tu ze względów funkcjonalnych, żeby nam żyło się lepiej. Nasz kamper jest 8-osobowy do spania, 6 do jazdy. I teraz tak, pierwsze łóżeczko jakie mamy, to jest, wchodzimy po drabince i to jest największe łóżko w naszym kamperze. Jest ono tutaj w alkowie. Ma 1,60 m na 2,20 m. Czasami nawet śpimy tu w czwórkę i się mieścimy. Mamy tutaj, proszę bardzo, okieneczko. Dodatkowo sobie zrobiliśmy tutaj nad szafami takie siateczki, dodatkowe miejsce na przechowywanie. Z drugiej strony jest to samo, żeby w czasie jazdy nam nic nie spadało.
I tutaj sobie trzymamy takie rzeczy. Tutaj z szafy nam leci ciepełko w nocy w nóżkach. A z tej strony mamy dodatkowe gniazdka na ładowanie telefonu w nocy, żeby jednak mieć go przy sobie. Jest tu naprawdę bardzo przyjemne miejsce na spanie. Technicznych zmieniliśmy lokalizację drabinki. Widać tutaj zaślepki. Początkowo drabinka była do tej krawędzi przy szafie umiejscowiona. Natomiast ją zmieniliśmy, żeby można było bez problemu otwierać szafę. Jak ta drabinka była z tej strony, no to był jednak problem, trzeba było składać drabinkę i nie dało się otworzyć szafy. Tu mamy taką dużą szafę. Początkowo był tutaj sam drążek. Dokupiliśmy takie akcesoria do szafy z Ikei, bo jednak potrzebujemy więcej półek. Miejsce na kurtki i tak jest. Kolejne półeczki też zrobiliśmy sobie z takich półeczek kuchennych ikeowskich. I mamy takie jeszcze trzy koszyczki. No właśnie, jakąś bieliznę, takie szybkie rzeczy, które potrzebujemy. Z kolejnych rzeczy, które sobie kupiliśmy, to również koszyczki z Ikei. One tutaj są takie fajne, podręczne, można sobie właśnie telefony, chusteczki, jakieś rzeczy powkładać. One bardzo nam tutaj się przydają. I mamy jeszcze taki kolejny pojemniczek z Ikei na przystawkę. Tutaj zazwyczaj trzymamy pilota. I nigdy nam nikt nie jest w zasięgu. Pewnie widzieliście, mamy telewizor. Początkowo tutaj panowie nam zamontowali go wyżej, jest jeszcze ślad po tym telewizorze, ale jak był wyżej, to on jest na takim wisięgniku. Teraz akurat go nie mogę odczepić, bo jest jakoś... O, jest, odczepiłam. To tak, w czasie jazdy, jak jest niżej i w ogóle jak tutaj siedzimy, to z tej perspektywy lepiej się ogląda, bo było tak dosyć wysoko, szyja bolała. No i latem, jak siedzimy na zewnątrz, wychodzi nam on przez drzwi. Także jak będziecie sobie montować w tym miejscu telewizor, no to pamiętajcie o tym, żeby potem nie poprawiać tak, jak my musieliśmy. Mamy również klimatyzator Dometic. Tutaj nam teraz grzeje nam kamper w tym momencie. I uchwyt sobie na pilota zrobiliśmy tutaj, żeby było wszystko podręczne. Maciuś też kupił taką jakąś stację pogodową. Pokazuje nam, ile temperatury jest na zewnątrz, w środku kampera. W lodówce sobie po prostu są takie wkłady i wszystko wiemy co i jak. Oryginalnie były takie fajne światełka LEDowe, je zapalamy tutaj.
Dokupiliśmy również uchwyt. Uchwyt dokupiliśmy na Temu. Przykleiliśmy go sobie. No i już znowu mamy dalej koszyczki z Ikei. Tu jeden koszyczek na płyn do mycia naczyń, jakieś takie szybkie, podręczne rzeczy do czyszczenia, czy olej, to już sobie tutaj wkładamy. I kolejny uchwyt zrobiliśmy sobie na nasz ekspres, żeby po prostu w czasie jazdy nam nie latał, a żeby był zawsze na wierzchu, nie trzeba było go chować. Także to jest bardzo dobre rozwiązanie, bardzo polecamy. No i przechodzimy dalej. Mamy tutaj jest nasza tak zwana sypialnia, to jest ulubione nasze miejsce, to łóżko ma 140 szerokości. No i tutaj zrobiliśmy sobie telewizor. Ekstra opcja, naprawdę można na leżąco sobie wygodnie leżeć, oglądać. Pod telewizorem mamy również koszyczki z Ikei. Narobiliśmy sobie w półce tam na górze dodatkowe gniazdka, żeby ładować telefony. W czasie snu to jest jednak ważne, pamiętajcie o tym, żeby sobie takie gniazdka zrobić. Pościel kupiliśmy sobie z Ikei, mamy typowo do kampera, ją tylko używamy wraz z kołdrą i poduszkami, żeby jednak nie zabierać z domu i nie robić większych rewolucji. Polecam też zawsze mieć jakiś ochraniacz pod prześcieradłem, żeby jednak sobie to wszystko utrzymać w czystości. Kolejną zmianą, którą wprowadziliśmy, to kolejna drabinka. Ta drabinka widać była w tym miejscu, była tak typowo centralnie pomiędzy tym przejściem. Natomiast jak była centralnie, to ci, którzy spali na dole, nie mieli jak wyjść, bo było za małe miejsce. A teraz bez problemu może być cały czas drabinka rozłożona i można wchodzić na dolne łóżko. Co więcej, nie ma tutaj kolizji z lodówką, a wcześniej była i to już był problem przy wysuwaniu dolnej szuflady. Także możecie sobie to bez problemu od razu w tym modelu kampera, jak tak macie, zmieńcie, na pewno ułatwi Wam to życie. I mamy łazieneczkę. W łazieneczce mamy na drzwiach dodatkowe wieszaki, również z Ikei, tak na taką taśmę. Wieszamy sobie tu zazwyczaj albo ręczniki latem, albo dodatkowo kurtki zimą, żeby jak nam się nie chce do szafy wkładać na wieszaki, to jest taka szybka opcja. Kolejne wieszaczki mamy tutaj na tej ścianie, też z Ikei dwa.
Jeszcze mamy taki pojemnik na szczoteczki do zębów, również z Ikei, one to jest wszystko na przystawkę. Dodatkowo fajnym rozwiązaniem zamontowaliśmy tu pod prysznicem takie relingi z Ikei. Tutaj grzeje ciepło i nam szybko schną wtedy ręczniki, jak sobie wieszamy. Jeszcze dodatkowo tutaj mamy ten reling, co jest w łazience. Odgradzamy się nim tutaj to łóżko, jak klimatyzacja wieje, jest na przykład za zimno, albo jak chcemy po prostu zachować jakąś prywatność, to jest świetne rozwiązanie, bo wystarczy powiesić ręcznik i nas nie widać. A czasami ta temperatura w kamperze, trzeba pamiętać, u jednych jest cieplej, u innych jest zimniej. Z tego klimatyzatora zazwyczaj prosto leci zimno tutaj do nas, do tej sypialni, gdzie dzieci śpią. Ja zazwyczaj z dziećmi jestem, więc my się często tym ręcznikiem tutaj odgradzamy, bo u Maćka wtedy w alkowie jest po prostu gorąco, a u nas zimno. Tutaj mamy przełącznik do przetwornicy zaraz przy wyjściu. Ten przełącznik jest potrzebny wtedy, kiedy chcemy korzystać z prądu z naszych solarów. Także jest on w takim ogólnodostępnym miejscu, przyjemnym, także to myślę, że jest bardzo dobry wybór. Co jeszcze mamy z takich dodatków? Mamy na pewno Trigaz Alarm, to na wszystkie te gazy usypiające, jakby nas chcieli kiedyś uśpić lub jakby się ulatniał gaz. I drugi Trigaz mamy tutaj za kierowcą z tyłu. A tymczasem jedziemy w górę. Także obserwujcie nas, dawajcie nam łapki w górę, prosimy o subki i widzimy się w kolejnym vlogu. Hej, dzięki, cześć!